W 1942 roku powstaje supertajne centrum badawczo-rozwojowe Harvard Radio Research Lab, zatrudniające 800 najlepszych ludzi w tej dziedzinie. Jestem w miejscu szczególnym, w miejscu historycznym i mam od razu na wstępie kilka historycznych dylematów. Mianowicie, jak w kilku paragrafach opowiedzieć historię o początkach Doliny Krzemowej? Gdzie na osi czasu rozpocząć tą historię i czyją historię opowiedzieć, a czyją historię pominąć? Pomijam Williama Shockleya, twórcę i wynalazcę tranzystora, bo to jednak ktoś inny go zatrudnił, ktoś inny stworzył mu warunki do tego, aby mógł wymyślić tranzystor, diodę i wiele innych odkryć na pograniczu fizyki i elektroniki. To znaczy nie ujmując mu oczywiście, wybitny fizyk, laureat Nagrody Nobla, wspaniały naukowiec, doskonały łowca talentów, fatalny menadżer. Dzięki temu, że był fatalnym menadżerem, ośmiu jego najlepszych ludzi, słynnych ośmiu, odeszło, założyło firmę Fairchild Semiconductors. Wymyślili lepszy tranzystor, krzemowy, wymyślili układ scalony i świat oszalał. Przez wiele kolejnych lat kilkadziesiąt firm wyodrębniło się z tej grupy naukowców, między innymi AMD oraz Intel, Roberta Noyce'a i Gordona Moore'a. Także pomijam te wszystkie historie Gordona Moore'a, Roberta Noyce'a, Williama Hewletta, Davida Packarda, Steve'a Jobsa, Jane Stanford nawet, żeby nie byli tylko mężczyźni. Dlaczego jestem tutaj? Dlatego, że wszystkie kluczowe postacie, które tworzyły Dolinę Krzemową, łączyło to, że mieli doświadczenie Stanforda. W dodatku każdego z pierwszego pokolenia tych ojców chrzestnych Doliny Krzemowej łączyło jeszcze to, że oprócz doświadczenia Stanforda mieli doświadczenie wojny. To są dwa bardzo ważne doświadczenia, podzielane przez bardzo specyficzną grupę ludzi, bez których to trzech czynników nie byłoby Doliny Krzemowej. Opowiem krótko o dwóch postaciach, moich dwóch osobistych bohaterach, którzy według mnie idealnie pasują do tej mojej narracji o początkach Doliny Krzemowej. Oboje mieli doświadczenie wojny, oboje mieli doświadczenie Stanforda, oboje mieli nieprzeciętną intuicję i niesamowitą inteligencję, charakterystyczną zresztą dla wszystkich z tej grupy kilkudziesięciu ikon Doliny Krzemowej. Nikomu z tej grupy nie można odmówić wizji. Każdy miał swoją wersję tego, jak powinien wyglądać świat. Oni to widzieli. Widzieli, w którym kierunku świat zmierza, widzieli, w którym kierunku technologie zmierzają i wiedzieli, co z tym zrobić.
Ale nawet w tej grupie byli więksi i mniejsi wizjonerzy. Co innego jest coś usprawnić, ulepszyć, upowszechnić, dodać funkcjonalność, a co innego jest wymyślić świat na nowo. Do tego trzeba mieć naprawdę wysokiej rozdzielczości wizję zupełnie nowego świata, bez odniesienia do czegokolwiek, co działa, co funkcjonuje, co widać. I oboje mieli taką wizję. Oboje potrafili w zupełnej próżni zobaczyć, jak będzie wyglądała przyszłość. I dlatego są moimi osobistymi bohaterami i są bohaterami tej mojej historii o początkach Doliny Krzemowej. Ponieważ to nie internet rozpoczął Dolinę Krzemową, to nie komputery osobiste ani nie układy scalone, a wojna. Dokładnie druga wojna światowa, a jeszcze dokładniej pierwsza wojna elektroniczna i tempo, w jakim amerykańska elektronika wojenna musiała się zmieniać, żeby nadążyć i pokonać tą niemiecką. Moim bohaterem numer jeden jest Fred Terman, który jeszcze przed wojną w latach 20. rozpoczyna pracę tutaj, na Stanfordzie. Terman zaraz po tym, jak broni swój doktorat na MIT, a jego promotorem pomocniczym jest Vannevar Bush, obejmuje katedrę elektroniki na Stanfordzie i już wtedy jest niekonwencjonalny, już wtedy jest wizjonerem. Zasłynął z tego, że swoim studentom kazał otwierać firmy. I wielu jego studentów było tak zainspirowanych Termanem, że go posłuchało i te firmy otworzyło. W tym między innymi siedzący w pierwszej ławce młodziutcy William Hewlett i David Packard. Proszę mnie nie cytować, bo nie jestem historykiem, ale historia anegdotalnie potoczyła się mniej więcej tak. Jak Amerykanie przystąpili do II wojny światowej, to stwierdzili, że przelecą Atlantyk, zbombardują Niemcom infrastrukturę i będzie po wojnie. Okej. Okazało się, że Niemcy mają coś takiego, czego nie ma nikt inny, mianowicie Niemcy mają radary. Mają radary wczesnego ostrzegania, mają radary późnego ostrzegania, mają radary mobilne, mają cały kraj pokryty siecią radarów. Mają tak inteligentną sieć wykrywania zagrożeń nalotów, że nie tylko widzą nadciągające bombowce i mogą się przygotować, ale mogą też zareagować, między innymi wysyłając myśliwce z dosyć dokładnym naprowadzaniem radarowym z bazy. Alianci bombardują w dzień, niemieckie myśliwce nie muszą nawet patrolować nieba, bo do momentu kontaktu wzrokowego mają naprowadzanie z bazy. Wiedzą dokładnie, gdzie bombowce aliantów się znajdują. Alianci bombardują w nocy, Niemieckie myśliwce dostają radary na pokład. Bombowce aliantów dostają radary naprowadzające powietrze-ziemia. Niemcy instalują wykrywacze radarów powietrze-ziemia. Alianci instalują wykrywacze radarów na swoich samolotach. Niemcy wymyślają wykrywacze wykrywaczy radarów. Wszystko po to, żeby Amerykanie ponosili takie straty w sprzęcie, ale przede wszystkim w ludziach, żeby im się odechciało latać i bombardować Niemcy. Jak byłeś członkiem załogi amerykańskiego bombowca, to miałeś ponad 20% szansę, że nie wrócisz z lotu do Niemiec. A musiałeś wylatać 25 lotów, żeby cię puścili do domu. Gdzieś tutaj słyszałem taką statystykę, że w czasie II wojny światowej zginęło 160 tysięcy pilotów i członków załóg sił powietrznych. Jak to się ma do Stanforda? W którymś momencie wojny Amerykanie zrozumieli, że niemiecki system obrony przeciwlotniczej działa. Że bez swoich własnych oczu i uszu i dogłębnego rozumienia, jak działa niemiecki system obrony przeciwlotniczej, będą wysyłali część swoich załóg na pewną śmierć. I stwierdzili, musimy zrozumieć, jak im ten system działa i musimy im go wyłączyć, zanim ich zbombardujemy. I tak w 1942 roku powstaje supertajne centrum badawczo-rozwojowe Harvard Radio Research Lab, zatrudniające 800 najlepszych ludzi w tej dziedzinie, których celem jest właśnie to: dogłębnie rozpracować niemiecki system obrony przeciwlotniczej i wymyślić, jak go pokonać. Takich ośrodków było więcej, ale ten był ten najtajniejszy i najważniejszy. Z tego projektu w prawie rok powstaje nowy elektroniczny sektor zbrojeniowy. Zaczynają latać bombowce naszpikowane prototypowymi urządzeniami, nadajnikami, odbiornikami, etc. Zaczynają latać i mapować niemiecki system przeciwlotniczy. Częstotliwości, kolejności, strukturę i to działa. Pierwszy spektakularny sukces to zrównanie z ziemią Hamburga. Po wcześniejszym unieszkodliwieniu chroniącego Hamburg niemieckiego systemu obrony przeciwlotniczej za pomocą, uwaga, precyzyjnie dociętych do długości odbijającej niemiecki sygnał radarowy kawałków aluminium. Dziesiątek, setek tysięcy takich kawałeczków zrzuconych nad Hamburgiem. Na każdy jeden element niemieckiego systemu obrony przeciwlotniczej Harvard Radio Research Lab wymyśliło jakąś odpowiedź. Przez różnego rodzaju wykrywacze radarów, przez analizatory, komunikatory, po różnego rodzaju zakłócacze radarów. Jeśli chodzi o skalę tego przemysłu, to amerykańskie bombowce latały w tysiącach egzemplarzy. Tak więc takich urządzeń, analizatorów, komunikatorów, zakłócaczy, wykrywaczy produkowano dziesiątki, setki tysięcy.
I tak jak na początku wojny amerykańskie bombowce nieświadome niemieckiego systemu radarowego sobie przeleciały ten Atlantyk i ci piloci z tej kabiny patrzyli tam w dół, licząc na to, że w bezchmurny dzień rozpoznają ten swój cel, tak pod koniec wojny amerykańska misja nalotowa to była inteligentna chmura 1000 bombowców zaopatrzonych w różnego rodzaju wykrywacze, zakłócacze radarów. Oprócz tego leciały myśliwce, oprócz tego leciała cała masa samolotów, na których nie było w ogóle uzbrojenia, była tylko elektronika, która sczytywała sygnały, zmiany w sygnałach radarowych Niemców, analizowała, komunikowała się nawzajem, mapowała wszystko i to był dopiero prawdziwy koniec wojny. Okej, fajna historia, ale jak to się ma do Doliny Krzemowej? Co ma Harvard ze Stanfordem? Otóż sedno tego amerykańskiego elektronicznego wysiłku zbrojeniowego było skupione w tym tajnym laboratorium Harvard Radio Research Lab. A szefem tego tajnego laboratorium był Fred Terman, mój bohater Fred Terman. Ten sam Terman, który przed wojną tutaj na Stanfordzie był znany studentom jako ten fajny koleś, wizjoner, profesor Terman. Ten sam Terman wraca tutaj po wojnie na Stanforda i zostaje najpierw dziekanem Wydziału Inżynierii, a potem prowostem całego Stanforda. I w tych dwóch otwarciach w jego życiu zawarte są kolejne dwa otwarcia, które razem rozpoczynają Dolinę Krzemową.